Witamy w motocyklowym centrum serwisowym Honda. W dzisiejszym odcinku przedstawimy wymianę płynu hamulcowego. Ze względów bezpieczeństwa jest to bardzo ważna czynność serwisowa, dlatego oglądajcie uważnie. Wymianę płynu hamulcowego zaczynamy od opróżnienia układu ze starego płynu. Szybką i skuteczną metodą jest użycie pompy podciśnieniowej. Po zalaniu układu nowym płynem mechanik naciśnięciem klamki na pompie wymusza ciśnienie w układzie. Drugi mechanik, odkręcając odpowietrznik na zacisku hamulcowym, upuszcza ciśnienie wraz z płynem, w którym jest powietrze. Powoduje to wpadnięcie klamki do manetki. Operację tą powtarzamy do momentu, aż w płynie nie zauważymy pęcherzyków powietrza. Taką metodą odpowietrzamy każdy zacisk, z którym współpracuje dana pompa. Obsługiwany przez nas motocykl ma układ zintegrowany, co oznacza, że podczas hamowania, bez względu którego hamulca użyjemy, zawsze będą nam hamowały oba koła.
So come on, let it rock. I didn't wanna get cross that line that night. And when you said you didn't wanna, I felt everything was gonna be alright. I had the plan to keep out of sight.
Operację odpowietrzania też musimy zdublować.
New little cutie's gonna start a fight. So come on, let it rock.
Gdy odpowietrzamy przednie zaciski używając przedniej pompy, musimy też odpowietrzyć sekcję w tylnym zacisku. Jeśli odpowietrzamy tylny hamulec używając pompy tylnej, odpowietrzamy także prawy i lewy przedni zacisk.
Baby, let it roll. Let it roll. Just give me one good reason and I'll put on the same old show. So come on, let it rock. No, no mercy, baby. I'm playing it falls at my very best. No, no mercy, baby. No, let us get this to the test. So come on, let it rock. Let it rock now. Baby, let it roll. Let it roll. Just give me one good reason and I'll put on the same old show. Come on, let it rock. Baby, let it roll. Let it roll. Just give me one good reason and Put on the same old show. Come on, let it roll. Baby, let it roll. Just give me one good reason.
Upewniwszy się, że w układzie nie ma powietrza, sprawdzamy zabezpieczenia odpowietrzników kapturkami przeciwpyłowymi, uzupełniamy płyn do stanu i montujemy resztę elementów.
I didn't wanna get out on time that night. And when you said you
Należy pamiętać, że płyn hamulcowy jest substancją żrącą, niebezpieczną dla człowieka, środowiska naturalnego i samego motocykla, szczególnie jego lakierowanych elementów. Dlatego więc przy operacjach z nim należy zachować szczególną ostrożność, a zużyty utylizować w specjalnych punktach. Po złożeniu motocykla wskazane jest umycie go i w drogę.
just give me one good reason and I'll put
Pamiętajcie o okresowej wymianie płynu. Sprawność układu hamulcowego to przede wszystkim Wasze bezpieczeństwo. Dla Motoru Edukacji Zawodowej Marek Rzadkowski.